Panie, uwielbiamy Cię. Jezus jest pasterzem, amen?
Amen.
Panie, bądź z nami.
Pan jest pasterzem moim,
Pan jest pasterzem moim.
niczego nie brak mi. On karmi mnie i poi, dodaje sił.
Kołysamy się bardziej trochę, szybciej troszkę, mocniej.
Orzeźwia moją duszę strumieniem żywych wód. Pełniejszym być nie może kielich mój.
Duchu Święty, przyjdź.
Jego dobroć i łaska światem będą mi do końca moich dni. Nawet w ciemnej dolinie nie przestraszę się, bo idzie obok mnie Emanuel. Ze mną Bóg, ze mną Bóg, Emanuel. Pasterz mój,
Duchu Święty, przyjdź.
Pasterzem moim Jezus, lepszego nie ma.
Nie ma, nie ma lepszego. Jezus jest najlepszym pasterzem. Naszym pasterzem. A my Jego owce.
Jego dobroć i łaska światem będą mi do końca moich dni. Jego dobroć i łaska światem będą mi do końca moich dni. Nawet w ciemnej dolinie nie przestraszę się, idzie obok mnie Emanuel.
Nie przestraszę się.
Ze mną Bóg, ze mną Bóg, Emanuel. Pasterz mój.
Pasterz mój, Jezus! Pasterz mój, nasz. A my Jego owce.
Tańczę ze wszystkich sił, Klaszczę ze wszystkich sił,
Pasterzem. Radość rozpiera mnie.
klaszczę ze wszystkich sił, klaszczę ze wszystkich sił.
Klaszmy ze wszystkich sił.
Pan pasterzem jest, Pasterzem jest, tańczę ze wszystkich sił, tańczę ze wszystkich sił. Radość rozpiera mnie, Pan pasterzem jest, Tańczę ze wszystkich sił, tańczę ze wszystkich sił. Radość rozpiera mnie. Jego dobroć i łaska światem będą mi do końca moich dni. Nawet w ciemnej dolinie nie przestraszę się, bo idzie obok mnie. Jego dobroć i łaska światem będą mi do końca moich dni. Nawet w ciemnej dolinie Nie przestraszę się, bo idzie obok mnie Emanuel.
Nie przestraszymy się.
Ze mną Bóg, ze mną Bóg, Emanuel.
Ze mną Bóg.
Pasterz mój, ze mną jest Emanuel. Pasterz mój.
Alleluja! Pozdrawiamy wszystkich. Miłość i miłosierdzie!
Jezusa!
Miłość i miłosierdzie!
Jezusa!
Miłość i miłosierdzie!
Jezusa!
Alleluja!
Alleluja!
Pasterz mój, Jezus!
Jezus!